A co do tego rządu, to proszę Państwa, bardzo praktycznie. Ciekaw jestem, kogo tam będzie więcej. Czy, czy żyrantów, czy rejtanów. Tak źle i tak niedobrze. Ale uważam, proszę Państwa, że każdy, kto będzie grał na skrócenie kadencji tego parlamentu i wywrócenie tego rządu, da nam się poznać jako rzecznik obcego interesu w Polsce. Każdy, kto ten rząd będzie chciał szybko wywrócić. I to też będzie bardzo ciekawe, no bo właśnie wyjdą na jaw zamysły serc wielu. Nasza rzecz jest nie dopuścić do tego, żeby ten rząd za łatwo wszedł w rolę żyranta i być może będzie potrzebny nasz głos, głos narodu po to, żeby ci nasi może zbyt, zbyt lojalni agenci imperialnych patronów, no po prostu, żeby mieli dobry argument, żeby mogli się powołać na gniew ludu, żeby mogli powiedzieć, no nie możemy, bo widzicie, naród szumi i się nie zgadza. Będzie więc może potrzebne, żeby naród zaszumiał w jakiejś sprawie. Ale tu znowu delikatna rzecz, bo scenarzyści i to przewidzieli i chcą ten nasz głos zdrowy, będą chcieli przekierować w jakąś rewoltę albo w jakąś właśnie wojnę polsko-polską czy polsko-ukraińską. No i, no i ważna sprawa, żebyśmy się na tę wojnę nie dali posłać, żebyśmy się nie dali pozabijać, a jednocześnie żebyśmy się nie dali obrabować i żebyśmy się nie dali wyzuć z resztek suwerenności. Nie ma dyskusji, Polski nie stać na to, żeby zrezygnować z piędzi polskiej ziemi. Po utracie Wilna i Lwowa Polski nie stać na jakiekolwiek dalsze koncesje i amputacje, jakiekolwiek zmiękczanie suwerenności na swoim terytorium. Polska zredukowana do kształtu jakiegoś Księstwa Warszawskiego czy Królestwa Kongresowego nigdy nie będzie już miała szansy powrotu na scenę dziejową w pełnej formie. I te rzeczy będą w moim przekonaniu rozstrzygały się w najbliższej pięciolatce. Nie dajmy się. Dziękuję Państwu za uwagę.